Dziś jestem o tyle mądrzejszy, że właśnie ta fotografia przyrodnicza, ale myślę, że można tu ująć, że zastanowienie się nad obrazem doprowadziło mnie do przekonania dziś, że piękno jest niemal wszędzie i każdy dojrzały fotograf to wie. Natomiast moje początki związane było z autentycznym, jednym z pierwszych zachwytów. Akurat ten zachwyt, który mną wstrząsnął i powiedział mi: Piotr, życie jest piękne, ważne, krótkie, staraj się cieszyć się chwilą. To była przyroda. Jest wśród nas piękno, ale ono nie jest proste. Dlatego tak dużo wysiłku wkładam w to, żeby dotrzeć do takiego etapu, tak te wszystkie zależności poukładać, żeby oddać możliwie w pełni piękno, które mam możliwość doświadczać. Bo trudno nawet mówić widzieć, to się doświadcza, to się odczuwa, odczuwa całym sobą. I moim zadaniem jako fotografa jest dotrzeć do tego celu, żeby fotografią zamknąć cały ten spektakl, możliwie dobrze jak się da. Niewątpliwie najpiękniejszym, najbardziej złożonym, fascynującym gatunkiem na Ziemi jest człowiek. A dlaczego? Odpowiedź na to pytanie to właśnie zdolność czy potrzeba ciągłego rozwoju. I tak człowiek udoskonalił niemal każdą dziedzinę swojego życia, podniósł do rangi sztuki. Moda, architektura, kulinaria, seks. Przestały pełnić swoje zasadnicze funkcje pierwotne, a dzisiaj są dla nas przestrzeniami, które dostarczają nam, które celebrujemy. Odnieśmy to do fotografii przyrodniczej. Zaczynamy zauroczeni jakimś zjawiskiem przyrodniczym, wschodem słońca. Fotografujemy. Przechodzimy powoli z etapu mniej świadomego pstrykacza, który po prostu chce zarejestrować ten moment, który akurat go w danej chwili uwiódł, do poszukiwacza niuansów, drobnych detali, które decydują o wyjątkowości kadru. Oddają możliwie w pełni urodę danego zjawiska. W ten sposób wyprowadzamy fotografię przyrodniczą z mniej świadomego pstrykania do zagadnienia, które nazywamy powszechnie sztuką. Za moimi plecami odbywa się piękny spektakl toków rybitw. Są to dwa gatunki, których samce przynoszą samicom prezenty, próbując w ten sposób zdobyć ich względy. Temu karmieniu zalotnemu, bo prezentem jest rybka, pokarm, towarzyszy efektowny taniec. Etnografowie odkryli, że wiele tańców naszych ludzkich inspirowanych było tańcami wziętymi z obserwacji ptaków właśnie. Najwięcej zasług na tym polu ma gatunek żuraw, którego tańce są piękne, spektakularne, ale niewiele za nim, jeśli chodzi o estetykę tego zjawiska, lokują się właśnie obecne za moimi plecami rybitwy.
Fotografia przyrodnicza zimą ptaków wodnych to dość specyficzne zajęcie. Trzeba się przygotować termicznie, technicznie, ale jak najbardziej jest to możliwe. Znajdujemy się teraz w takim siedlisku, gdzie w tle nawet słyszymy migrujące gęsi, łabędzie krzykliwe. Część ptaków tu zimuje, przylatuje tutaj nawet z Syberii. Dla nich nasza zima jest łagodna. Daje to fantastyczne możliwości do fotografowania, filmowania. Ptaki się wówczas skupiają w miejscach, gdzie nie ma lodu, w tak zwanych oparzeliskach. Największa trudność jest, aby się tam dostać. Jest to wyzwanie logistyczne, bowiem ptaki, no, często to oparzelisko znajduje się pośrodku mokradeł, na terenie otwartym. Nie sposób tam dotrzeć.
Sanie arktyczne, tak zwane pulki, bardzo się przydają do ciągnięcia sprzętu, do transportu nie tylko po lodzie, ale też po zmrożonej trawie. A sprzętu jest sporo i z czasem jest go coraz więcej.
Dlatego trzeba tam się zjawić nocą. Najlepiej wcześniej przygotować sobie jeszcze jakąś techniczną barierę przestrzenną, na przykład kawałek siatki maskującej, do której w nocy należy się po prostu podczołgać. No i cóż, wrażenia z takiego spotkania z przyrodą zimowe niewątpliwie jest wyjątkowe, no z racji warunków, ale też jeśli chodzi o estetykę, o całokształt wrażeń, jest to niezwykle cenna lekcja pokory i jakiejś poezji życia. Fotograf przyrody musi się oczywiście dobrze ubrać. Jest to sztuka, wydaje się to oczywiste, że należy się ubrać ciepło, grubo. Otóż jest w tym pewna pułapka. Należy się tak ubrać, aby dochodząc do miejsca fotografowania nie zgrzać się, nie zalać potem, a później, kiedy się kilka godzin w bezruchu tkwi, aby się nie wyziębić. Więc jest to takie balansowanie między przegrzaniem a skrajnym wychłodzeniem. Dla przykładu, ja w tej chwili posiadam cztery pary skarpet, cztery pary kaleson, gruby ocieplacz. Wracając z kolei zgrzewam się znowu, że warto wskoczyć sobie do przerębli, żeby się schłodzić i przy okazji ostudzić emocje, które towarzyszą temu zajęciu.
Zawsze fotografując przyrodę istnieje taki dylemat związany z możliwością spłoszenia i wprowadzenia jakiejś dysharmonii w tym środowisku przyrodniczym. Jeżeli ktoś wejdzie już w ten poziom, kiedy no, jest w stanie dużo poświęcić, aby tą fotografię dobrą wykonać, to jednocześnie coś go do tego napędza. Niewątpliwie to uczucie harmonii z przyrodą jest taką bardzo dużą siłą, a ono jednocześnie, to poczucie, aby nie zostało zakłócone, wymusza na nas, fotografach, zachowanie się fair wobec tej przyrody, czyli no, musimy się w nią wtopić i to daje największą satysfakcję, to wtopienie się w przyrodę. Nie chodzi o wykonanie genialnego zdjęcia dynamicznego, kiedy ptaki uciekają, tylko chodzi o poczucie harmonii. To widać na zdjęciach, widać na filmach, kiedy takowa zachodzi. Ona się udziela fotografowi, filmowcowi. No i to niewątpliwie jest to coś, dlaczego w ogóle to robimy. Mniejsze znaczenie ma sam efekt fotograficzny czy filmowy. Zdecydowanie bardziej chodzi o to poczucie utożsamienia się z przyrodą.
Oprócz oczywistych wrażeń estetycznych, fotografia przyrody potrafi przynieść też skrajnie odmienne, pełne dramatów doświadczenia. W miarę możliwości powinniśmy je przekuć na konkretne działania zaradcze. W moim przypadku takim przełomem była utrata lęgów, ósmy rok z rzędu, jednego z naszych najrzadszych, bardzo cennych gatunków ptaków. Z wielu opracowań wiedziałem, że problem jest szeroki i dotyczy już niemal całego kontynentu i niestety miałem się o tym wkrótce przekonać, podróżując po jego najdzikszych zakątkach. Bardzo destruktywnym okazało się sprowadzenie na kontynent europejski kilku obcych gatunków, w zamyśle jako hodowlane zwierzątka futerkowe, które po ucieczce stały się inwazyjne i ich wpływ na rodzimą przyrodę okazał się katastrofalny. I tutaj na niechlubnym czele w naszym przypadku stoi norka amerykańska. Byłem świadkiem takiego zdarzenia, kiedy jedna norka w ciągu dwóch nocy potrafiła zniszczyć kolonię lęgową mewy śmieszki liczącą tysiąc dwieście par. tysiąc dwieście ptaków z podgryzionymi gardełkami stwierdziliśmy w ciągu dwóch dni. Pomoc była potrzebna w trybie natychmiastowym, stąd z naszej strony pełna mobilizacja. Bardzo pomocne okazały się fotografie zarówno obrazujące problem, jak i same gatunki, których ów problem dotyczył. One też najszybciej i najskuteczniej zjednywały sympatyków dla tej nowej sprawy. Otrzymaliśmy dofinansowanie. Zwodowaliśmy wielką sztuczną wyspę, która zabezpieczała ptasie lęgi przed wszystkimi znanymi nam zagrożeniami.
Liczyliśmy na kilkanaście par, które zasiedlą ową wyspę, a już w pierwszym sezonie odleciało stamtąd ponad sto czterdzieści piskląt. I to tych gatunków, które dotąd rokrocznie traciły swoje potomstwo. Po czterech sezonach liczba piskląt, która stamtąd odleciała, wzrosła dziesięciokrotnie, dzięki czemu, jesteśmy przekonani, udało się oddalić widmo zagłady tych gatunków. Kolejną zmianą, pochodną też tych moich doświadczeń związanych z potrzebą podjęcia ochrony przyrody, jest filmowanie tego świata. Stwierdziłem, że skoro on wymaga pomocy, a pomoc ta z kolei jest zależna od podjęcia wielu decyzji różnych podmiotów po drodze, to aby skuteczniej przekonywać do słuszności tych działań, no, należy zgromadzić możliwie doskonały materiał. I fotografia jest tutaj, odgrywa ogromną rolę w ochronie przyrody. Niemniej jednak nie wszystko, nie każdy spektakl da się w pełni fotografią oddać. Dlatego postanowiłem część swojego czasu, w tej chwili to jest, no, myślę, jakieś trzydzieści do czterdziestu procent czasu spędzonego w wodzie, jak w tej chwili, poświęcam filmowaniu właśnie tego świata z dwóch powodów. Po pierwsze, aby pokazać jego urodę, po drugie, aby dokumentować zjawiska, które ja już na przestrzeni kilkunastu lat mam możliwość ocenić jako ginące, jako znajdujące się w regresji. Niewątpliwie mogą mieć w przyszłości dużą wartość dokumentalną też te ujęcia filmowe. Jedną z takich moich podstawowych czynności po fotografowaniu jest zwózka śmieci. Mam taką cichą nadzieję, że to się poprawia. Znajdowałem już w przyrodzie takie przypadki, gdzie bocian stracił nogę przez zaplątanie się w żyłkę wędkarską, gdzie łabędź niemy nie mógł korzystać z pokarmu, bo miał oplątaną żyłkę wokół dzioba. Widziałem bielika zaplątanego w sznurek od snopowiązałki. No to jest taka nasza nieodpowiedzialność człowieka. Smutne, ale no mam nadzieję, że kończy się ta epoka i następne pokolenia będą bardziej szanowały prezent, jaki dostają w postaci resztek przyrody. Zadziwiające jest to, że zostawiają to ludzie, którzy jako pierwszy powód swojego przyjazdu w takie miejsce podają piękno przyrody.